I wiesz, że Navi wygrało PGL Kopenhagę?
Nie wiem imię. Nie wiem. Nie wiem. Serio?
No.
A które było G2? Drugie chyba.
Nie, FaZe Clan był drugi. G2 odpadło z Navi, grało z Vitality.
Czy oni zdominowali Vitality?
No to są trzy.
Trzeci.
No.
Bo oni przegrali na Navi.
No.
Ale powiem ci,
Ale ty ten. No dobra, no mów.
że G2
No.
jakby Snax trochę poprawił swoją prywatną formę, to jest najlepszą drużyną na świecie.
Mhm. No. Nie, no, najlepszą drużyną na świecie to jest Simple. No mówię, on jest taki dobry, że nie musi mieć drużyny.
<laughs> No bo go nie mam w żadnej drużynie, bo go nie chcą.
Nie, bo po prostu jest zbyt dobry. On po prostu tworzył dla niego specjalną organizację. Specjalny turniej, co nie?
Gość, który był w Navi od kilkunastu lat, nagle został na drugi stan.
A wiesz dlaczego?
Na ławkę.
Bo jest po prostu stary.
Nie wiem. No ale Snaxiu też jest stary.
No dobra, no ale plecy masz. Plecy są.
Dobra, to jest czarka.
Coś śmieć.
Ledwo pewnie. Masz uspa fajnego, masz uspa. Ej, za tobą!
Ale ja mam.
No ale ja miałem fajniejszego.
No, ja mam siatkę, ja mam.
Snax ma takie doświadczenie w grze, że jak on poprowadzi te wszystkie pały z G2, to każdy z nich będzie mógł robić ace'a jednym strzałem.
No nadal Simple lepszy.
<laughs> Ja, Jezu, ten typowy fan CSGO sprzed 2 lat, 3 lat.
O.
Nie no, ja mam 200 pingu, no zesram się zaraz.
To jest. Ej, góra.
Nie no, zesram się, człowieku, zaraz, no ile pingu można mieć w grze?
Nie mogę go zabić.
Nie mogę go. Ale farciarz.
Twoja matka to farciarz.
No dobra.
No dobra. No jaki pokorny. Pies.
No spokojnie to będzie strzelił w papę.
Ta, w papę to ty sobie nie wiem.
<laughs> No właśnie nie wiesz.
W papę to ci wsadzają siusiaka, co nie?
<laughs> Nie wiem, co to znaczy.
No nie wiesz, co to siusiaka.
No to znaczy papa.
No morda. Przez ścianę, widzisz?
No ja zabiłem głowę.
No ty masz.
<laughs>
Ej, masz dobrą broń. Ja mam lepszą. Mam siatkę safari.
Nie.
A ty co masz? Jakiego
No patrz, pokażę ci skina, masz.
Jabłko.
No dzięki, frajerze.
Zajebiście. Ej, dobra, ja mam lepszą broń. Wiesz?
O ty...
<laughs>
Śmieci, oni mnie zraszowali! Z tej samej pompy! Jakbyś miał kałacha, ja pompę, to byśmy ich pozabijali.
Ale chłopie, to ty chciałeś, to ty mi zabrałeś kałacha.
No jakbyś mi oddał, to ja też bym oddał. No nie wiem, ty jesteś taką pałą do bicia. Nie wiem, kupuję swojego Predatora.
No i patrz, wygrasz. No i to na spokojnie, jednym strzałem ich zabijesz. No, ty w dupę. Nade mną jest.
Chodź, śmieciu. Gdzie oni mają te M-ki?
Nie wiem. No graj nową.
Ej, kursowanie sięgnąłem.
<laughs> Ej, dobra, weź kup sobie digla po prostu.
<laughs> No nie potrzebuję, dobra w sumie.
No bo taka. Ej, oni mają po 5 lat.
Co?
No 5 lat mają te żetony. No są tacy dosyć słabi. No zobacz. Nie no, gościa to z pompy na daleko zabijasz. <laughs> Co jest niesamowite, co nie?
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Gościa to
To przetrzyma człowieku.
<laughs> Gościa to z...
On dostał 97.
Goście, chłop to sobie gościa na daleko zabija z pompy, no. Tego jeszcze nikt nie widział. Mówię, że nowa Predator jest dobra, no. Najlepszy skin. Ej, dobra, teraz mi wybombił. No dobra, gościu ma 5 lat i nie ma skinów, no to jest wstyd. Weź mu, digla, masz digla. Nie no. Raszuję cię.
Dobra, szmaciarzu, próbujesz na nowy Predatora.
<laughs> Nie no. Predatora wyrzuciłeś. Musisz go potem podnieść. Podnieś go. Nie, tu.
Gdzie on jest?
W ogóle zobacz, jak ten skin zajebiście wygląda. No i ja pierdzie takie paseczki. Takie...
Masz, dam ci go.
O Jezu, to jest zaszczyt mieć takiego skina.
<laughs> To jest zaszczyt. No widać, że smerfujemy w tym silverze.
No rel. Ej, dobra, przez ścianę mnie zabił. On gościu ma magnes, tam czwórkę. Wceluj się w niego. Prawie.
Kurde. No jak nie ma?
Kurde, no musisz...
No ma przecież mocny gaz.
Dobra. Tak jest. Dobra, nie. Pieprzę te granaty, digl.
Nie, on ty też grasz w ogóle, no co to za scam? Nie, no jeszcze idzie w to samo miejsce, no nie wierzę w to.
Zajebiście. A nie z góra gdzieś.
Nie, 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 C, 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 C.
Chłopie, ja 360 robię, co nie?
360 to ci...
No co, 360 to na moim kutasie robią dziwki, co nie? Chłopie, śmigło. Helikopter. Sobie...
A później ci żegają do mordy. <laughs>
Nie, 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 nie.
Tak.
Potem jak sobie robię palcówkę, to zamiast z pipy wylatywać, co nie? Zamiast z pipy to z buzi. Żygami, co nie? Patrz, ja sobie idę, co nie? Rzucam ze smoka. Se szybko konia walę. Dobra.
To jeden. Nie no dobra.
<laughs>
Jesteś takim śmieciem. <laughs> Nie wiem, no widać, że jesteś idiotą, no.
No dobra, no zobacz, co zrobiłem, no.
Widać, że jesteś takim idiotą.
<laughs> Boże, Kacperek, ty słaby jesteś.
Nie wiem, bardziej blokuje mnie, rzuca mi flesze.
No a co, nie pasuje? Ale wyskoczył. <laughs> Zabiłem go. To ty go zabiłeś.
Ma olbrzyma.
Dobra, dostał, na pewno dostał. On ma Galila Connexiona.
No dobra, no co to jest, że on tak kulał? 29 tylko dostał, 21.
<laughs> Ale...
Z olbrzyma, człowieku, nowa to by mu 500 zadała.
No dokładnie, ale... <laughs>
To jeszcze w nogi. Na 20 metrów.
Palca małego, stopy.
A, w tego jego pyrtka.
Tak. <laughs>
Weź, czeku, te bronie są tak słabe.
No, dlatego Valoranta idziemy grać po tej rundzie.
Wyszedł jeden krótkie.
No ja patrzę.
Nie, ja patrzę.
Dobra. Vent.
Cofnij. A jak to otworzyć? No wejść przez to nie mogę. No.
Skanował długie.
Nie gni, pizduś. Nie gnij, proszę.
Ej, dobra! Miałem celownik na jego głowie. Strzeliłem 4 razy. To nie jest dobry pomysł.
<laughs>
Nie bierz tego, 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 bierz tego.
Przecież jest zajebiste.
Weź tego drugiego!
Przecież tam nic nie było.
No jak to nie? Tam był w StatTraku nawet.
No StatTrak, no i co, ja będę mu StatTrak nabijać.
No i to tak nie działa, Kasper. Dobra, potrzebuję dwóch fleszy. Bo teammate potrzebuje flesza.
Ja flesza nie potrzebuję. Powiedziałem, że nie potrzebuję.
<laughs>
<laughs> Ale to jest Ej, repa teraz.
No dobra, jak ty patrzysz? No dobra, no nie wiem.
Masz takiego reposta!
<laughs> Ja... Boże, człowieku, no. <laughs> Bierzesz tą pompę, co nie?
Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty zniknąłeś?
Tu. <laughs> Bierzesz tą pompę i robisz tak, biegniesz. Biegniesz, rozumiesz?
<laughs> Rozumiesz, rozumiesz?
Rozumiesz i tak robisz, co nie? No raz. Idziemy w Valoranta grać.
<laughs>
<laughs> Idziemy w Valoranta grać.
Ale w Valorancie nie ma takich pompek fajnych.
No dobra, Dżucz jest i Baki.